Witajcie w nowym vlogu, witajcie w mojej łazience. Właśnie tu mi tak ładnie coś pachnie. No nie coś, bo wiem, co to jest. Ale muszę zmienić już te patyczki. O! Zamieniam je tak, to jest Zara Home taki zapach. Także te patyczki tutaj sobie tak zamieniam. I fajny aromat się rozchodzi, aromat, taki zapach. <clears throat> No i znowu, wiecie, przepraszam za chrypkę, ale mam tak właśnie ze względu na moje na razie dysfunkcje. I właśnie o tych patyczkach kończy mi się, a bardzo ładnie to pachnie. Naprawdę jest bardzo intensywny ten zapach z Zary Home. Ja dokładnie nie wiem, jak on się nazywa. Być może, ale nie ma. Także Wam nie powiem dokładnie, ale pięknie pachnie. A przychodzę do Was w tym nowym vlogu z testem maseczek. Ja już je pokazywałam, jeszcze nie użyłam, <clears throat> ale na pewno dzisiaj pójdą w ruch dwie i to będzie ta, dlatego powiem najpierw, bo potem muszę się zamknąć, <laughs> jak już ją nałożę na usta. A druga to właśnie zastanawiam się, na razie chyba awokado sobie podaruję. A druga to będzie albo ta alpaka, albo leopard. Leopard jest z ekstraktem z liści pachnotki. To już o tym mówiłam, nie wiem w ogóle, ale oczyszcza pory skóry, usuwa zanieczyszczenia i sebum. I właśnie chyba tej użyję. A tu jest ogórkowa, też fajna. Ale dzisiaj użyję tej. Wydaje mi się, że to będzie ta maseczka w płachcie, ale taka nadrukowywana, że tak powiem. Więc jej użyję. A co tu jeszcze mamy? No, oczyszcza, usuwa sebum. No to będzie coś chyba dla mnie. Właśnie, czyli to nadmierne przetłuszczanie się. Dla mnie się przyda. Tego użyję, ale zanim użyję sobie maseczki, to muszę zmyć makijaż, który mam delikatny, bo ja raczej mało. I do tego użyję, słuchajcie, tego płynu micelarnego z For Long Lashes. Widzicie, mam już końcóweczkę, ale właśnie bardzo fajny. Mnie się on sprawdza, w ogóle mnie nie podrażnia, nie szczypie. Fajny jest do demakijażu oczu i twarzy, więc mam go już na wykończeniu. Będę musiała pomyśleć o czymś nowym, bo mleczko ostatnio sobie kupiłam w Douglasie. Fajne, też bardzo fajne, bo już testowałam, bo już zmywałam sobie makijaż. A taki płyn micelarny też lubię używać od czasu do czasu. Wiecie, ja tak używam na zmianę. Raz mleczko do twarzy, raz taki płyn do demakijażu. Bardzo fajnie mi się sprawdza. Także jeżeli Wy macie jakieś swoje ulubione w tym, że tak powiem, demakijażowym czasie, to też mi napiszcie. Dobra, to ja na razie lecę. Czekajcie, może razem otworzymy jeszcze tę Śnieżkę. Zobaczymy jej usta. <laughs> Oczywiście sobie O, proszę, proszę, jak to się będzie prezentowało. No więc tutaj się przymknę na chwilę, jak sobie nałożę tę maseczkę, a na ile się trzeba przymknąć, że tak powiem, z kolagenem, też z ekstraktem z ogórka. No to dobrze, że nie wzięłam tamtej, bo miała dwa ogórki na twarzy. To jest ogórka nawilża do cery normalnej, 15-20 minut milczenia. To wtedy tylko co? Książka do ręki i odlot. To znaczy odlot, no. <laughs> Nie idę spać, tylko po prostu czytam. A to przed otwarciem to trzeba właśnie tutaj tak, wiecie, rozprowadzić ten produkt, żeby równomiernie był wchłonięty tu w tę strukturę tej maseczki, w tę płachtę. No i wtedy sobie można nałożyć, ale już ją otworzę później. Wrócę do Was na chwilkę, żeby pokazać leoparda na marzenie. Dobra? To na razie. No i tak się prezentuje. Marek stwierdził, że w tej maseczce to można kogoś wystraszyć. Fajna jest, bardzo ładnie pachnie. Pachnie tak, ja tak powiem, tak, jejku, takim świeżym powietrzem. Może te liście pachnotki, bo nie znam tego w ogóle. Takiego, patrzę tu w lustro, wiecie, i poprawiam cały czas, żeby mi dobrze przylegała. Liście pachnotki, zaraz sprawdzę w ogóle, co to jest. Ale jest bardzo przyjemna. Potrzymam dzisiaj 15 minut, ale widzicie, usta mi się nie zmieszczą. <laughs> Gdzie by to? Więc albo ich użyję później, albo w ogóle następnego dnia, albo za 2-3 dni. Dobra, to już nie nawijam, idę. A dzisiaj na śniadanie coś innego niż jajecznica, bo to niedzielne śniadanie to jest omlet. To jest omlet z pomidorkami i szyneczką. Szynka, pomidorki. Pomidorki zawsze obieram ze skórki i kroję w takie drobne cząstki. A drugi omlet będzie już na bogato, bardziej <laughs> wytrawny. Cebula, pieczarki też będzie, przepraszam, pomidorek. No i szyneczka pokrojona w kosteczkę. Najpierw te składniki delikatnie podsmażam na masełku, a później dopiero rozbełtanym jajeczkiem lekko osolonym. To wszystko zalewam delikatnie, tak wiecie, rozkładam też równomiernie na całej patelni. No i się smaży. Jak już się tak dosmaży fajnie, delikatnie z jednej strony, no to wtedy robię klapsa i szybciutko 2 minutki z drugiej. No, to dzisiaj mamy takie piękne śniadanie. Kto lubi omlety? Może lubicie omlety z czymś innym. Ja szczerze powiem, ja lubię tradycyjny omlet, a najbardziej to lubię jajecznicę. Więc jeżeli lubicie omlety, to napiszcie z czym. Bo naprawdę taki omlet, czyli placek jajeczny, można zrobić ze wszystkim. Dobra, to smacznego. Witajcie ponownie, jestem w mojej kuchni. Reszta domowników czymś się zajęła. Oczywiście siedzimy w domu. A ja odwołałam swoją wizytę u fryzjera. A już chciałam bardzo, bardzo się wybrać do mojej pani fryzjerki. Głównie chodzi mi o odrosty, bo u niej robię sobie taki balejaż.
I po prostu mam te włosy bardziej rozjaśnione, a tu się okazuje, że nie. Chociaż mogłabym przyjść, albo po prostu no nie chcę ryzykować, nie chcę tam łamać pewnych zasad, coś co sobie tam w głowie poukładałam, to tego chcę się trzymać. Jest jak jest, więc to, że nie zrobię sobie odrostów i trochę będzie je widać, to przeżyję. Nie przeszkadza mi w sumie teraz, jaki mam kolor włosów. Najgorzej jest, jak one już są wieczorkiem i jak się po prostu wybieram do kąpania, to jak wezmę sobie takie pasmo moich włosów, tak, to ja już widzę trzy kolory. Mój, taki jakiś wcześniej odrost już i jeszcze ten najjaśniejszy kolor. Także no trochę to <laughs> kiepsko wygląda, ale na razie daję radę. Jeszcze mam w zamyśle, być może jak już będzie taka sytuacja u mnie kryzysowa, że będę bardzo potrzebowała już to zmienić, no to może w warunkach domowych coś sobie zrobię, aczkolwiek bardzo się boję, bo potem ja już nieraz próbowałam walczyć z moimi odrostami w domu i czasami efekt wychodzi taki, powiedzmy sobie, bardzo marchewkowy, a to mi się nie podoba. No i tak właśnie siedzę i dzwoniłam już do pani mojej fryzjerki, pani Ani, którą serdecznie pozdrawiam, dużo zdrówka życzę. No i mam wizytę chyba na połowę kwietnia, czy jakoś tak pod koniec kwietnia, bo akurat wtedy był pierwszy wolny termin, bo tak poprosiłam. No więc zobaczymy, czy mi się uda wejść w tym kwietniu. A jak nie, to no, tak jak mówię, mnie to nie przeszkadza, bo wiecie, teraz włosy to jest mały problem. Ale fajnie, bo a propos właśnie chodzenia do fryzjera, kosmetyczki, widziałam ostatnio takiego mema w internecie. No nie mam go, nie jestem w stanie wam go pokazać, ale właśnie był taki mem, który pokazywał kobieta po kwarantannie. No i były takie trzy zdjęcia. Pierwsze zdjęcie przedstawiało kobietę, która już ma właśnie taki odrost. Drugie zdjęcie, kobieta już z takim odrostem paznokci. Wiecie, jak żelowe hybrydy ktoś nakłada, to wie, o co chodzi. I trzecia kobieta z takimi krzaczastymi brwiami. Można by tu jeszcze jedno zdjęcie dodać kobiety, która ma wybrakowane rzęsy. Jak ktoś z Was sobie robi sztuczne rzęsy, to też pewnie zna ten ból. Ale tak wiecie, siedzimy w domu, siedzimy. <clears throat> Niby mówią wyjść na spacery, ale okazuje się, że po prostu nawet te miejsca teraz takie, wiecie, mało zaludnione, okazują się być zaludnione, bo ludzie po prostu wybywają do parków, do lasów. Ostatnio słyszałam w telewizji o Kampinoskim Parku Narodowym. No i tam też mnóstwo samochodów zaparkowanych. Nasz park tutaj mamy blisko Śląski Park Kultury też został zamknięty, no ze względu na to, że faktycznie no, ludzie gdzieś chcą wyjść i właśnie kumulują się wtedy w takich miejscach. <clears throat> Nawet jak byliśmy wtedy na tych trzech stawach, tam w jednym z vlogów to jest, to faktycznie można było zaobserwować, że ludzie się mijali w takiej odległości nie metr, tylko jakieś centymetry to były, więc znowu niebezpieczne. No i tak, pogoda kusi, jest pięknie, jest słoneczko, jest niebo niebieskie, jest trochę chłodno, bo się akurat w tych dniach teraz ochłodziło. Ale ja wam powiem, ja tęsknię już za przyrodą, za naturą, za tym, żeby wyjść, pochodzić, pospacerować. To by się chciało, ale z drugiej strony rozsądek podpowiada coś innego i siedzimy w domu. Ale wcale się nie nudzimy. Właśnie ja teraz na Instagrama dodałam taki Insta Stories i tam dodałam właśnie taki bumerang, którym pokazuję, że będę chyba robić paznokcie. Właśnie mam przygotowany ten zestaw, zaraz wam pokażę. To jest mój zestaw do zrobienia sobie paznokci. Po porządkach domowych trzeba zrobić porządek gdzieś tu, bo już mam nałożoną odżywkę i tak dalej. Także tu jest moja kosmetyczka, pilniczek, obcążki do skórek też pilniczki. Czego ja używam, bo na razie robię tylko taką, wiecie, regenerację powiedzmy sobie, stosuję tylko odżywki. To akurat mam z Eveline. To jest taki peel off, taka maska, sleeping mask, taka maska do paznokci. Ją się nakłada na oczyszczone paznokcie i ona przyjmuje taką formę takiego, wiecie, jakby gumowej maski, którą się ściąga. Ona jakby tak zastyga i staje się takim gumową warstwą i ją się po prostu zdejmuje. Ja nakładam jedną, dwie warstwy, czekam i później właśnie to zdejmuję, to ma odżywiać i tak dalej. Kolejna rzecz to też z Eveline mam taką odżywkę 6 w 1, wiecie, 100 w 1. No i po prostu ona, no odżywka jak odżywka, dla mnie to po prostu nakładam, ona troszeczkę faktycznie tak tę płytkę koloryzuje, tak ją wyrównuje, że ona troszeczkę ładniej wygląda. Ja już mam starą, że tak powiem, już zniszczoną, dlatego muszę odświeżyć po użyciu lakieru, ale odżywki też. Właśnie stosuję sobie ten utwardzacz. Super Dry, 5 w 1, multiutwardzacz, wysuszacz i tak dalej. A jak lakier kolorowy nakładam, też to stosuję i bardzo fajne. To akurat mi się sprawdza. A tu mam z Douglasa jeszcze taką trójfazową. Nie wiem, czy to widać w ogóle, ale chyba widać, nie? Widzicie? Góra, druga. Pierwsza jest taka przezroczysta, druga jest taka fioletowa, a trzecia taka turkusowa. I to jest taka trójfazowa odżywka do paznokci, ale też skórek przy okazji, więc też ją stosuję z Douglasa. Bardzo fajna, lubię ją. No i wiadomo, waciki, ale Na koniec mam krem z The Body Shop. Ten jest piękny, pięknie pachnie, różany. Marek mi go podkrada, bo też go lubi. No i tak wygląda moja pielęgnacja. No zupełnie pielęgnacja, ale właśnie. Wracając do tego Insta Stories na Instagramie, tam zadałam Wam pytanie, czy paznokcie naturalne, czy żelowe hybrydy? Jakoś to tam różnica jest między hybrydą a żelowymi, także ciekawa jestem, jak wyjdzie ta ankieta u mnie na Insta Stories. A jeżeli ktoś nie brał udziału w ankiecie na Insta Stories, to piszcie tutaj, jak tam u Was z tymi paznokciami. Czy wolicie naturalne, żelowe, hybrydy, czy jeszcze może jakieś inne, jeżeli są. Dobra, kończę tyle mojego wywodu.
Słuchajcie, ja właśnie idę odebrać do paczkomatu nowy zakup, mianowicie dozownik do płynu dezynfekującego. Jaki mamy w domu, to już chyba widzieliście, jak nie to wam pokażę. A teraz słuchajcie, będę odbierał nowy taki automatyczny, żeby wiecie, nie dotykać tego, bo to trochę traci sens jak gdyby, ale to wam pokażę. Dobra, sobie włączymy. Gotowa do odbioru. Poczekamy, aż tam pani sobie odbierze, spokojnie. Wiecie, ostrożność trzeba zachować, ludzi nie ma. Dobra, to otwieram. Jest. Także zakup w postaci dozownika. I odebrane. Proste, szybkie zakupy. Wydaje mi się, że ta forma teraz zakupów internetowych jest naprawdę dobra, bezpieczna. Znaczy to nie jest tak, że się nie chodzi do sklepu, nie? Bo dobrze wiecie, że chodzę do sklepu, bo niektóre produkty trzeba kupić w sklepie, więc nie wyobrażam sobie, żeby kupić na przykład chleb przez internet. Takiej możliwości nie ma. W każdym bądź razie takie, wiecie, przemysłowe to jak najbardziej przez internet, żeby to jak najbardziej eliminować to ryzyko. I oto, słuchajcie, nasz stary, o tu papier trzeba włożyć, nasz stary dozownik. No i niestety tu trzeba było dotykać. I oto taki, to jest, słuchajcie, dozownik do mydła, co prawda, ale można go używać też do środka dezynfekującego.
No, ciekawe jak on działa.
Ciekawe?
No.
Za chwilę zobaczymy, co?
Tak.
Michaśka, słuchajcie, zawsze mi to podaje, nie?
No, zawsze.
Jak przychodzę. I słuchajcie, odkażamy wtedy ręce, a jak przychodzimy razem, to ja pierwszy dezynfekuję, a potem cała reszta.
Ja albo Marzenka.
Co mówisz?
Ja albo Marzenka.
Tak jest. Dobra, to Michaśka przytrzyma opakowanie.
Tak.
Takie proste urządzonko. Będzie zaklejone. Michaśka otworzy. Tylko właśnie tu baterii nie ma, kurde. I trzeba będzie włożyć, a ja nie trzymamy.
A to coś tam potrzebny.
4 baterie.
Ale jakie baterie?
Paluszki, nie wiem czy mamy.
Tan, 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 tan.
Tada. Takie proste to dosyć, ale fajnie wygląda, nie?
A jak to działa w ogóle?
Za chwilę zobaczymy. Tu są baterie. Tu w ogóle coś jest. Pyk. Aha, o, widzicie? I to jeszcze te małe chyba. 4A? Nie, sorry, 3A, 3A. No i udało się w końcu uruchomić nasz dozownik. Tu trzeba go załączyć. Trzymamy tak długo, aż się zrobi na zielono. O, jest. I teraz weź rękę. O, widzisz? No i teraz podłóż sobie.
Ale bajer!
No. I nie trzeba, słuchajcie, nic dotykać. Także taki oto bajer. Patencik. I kosztowało to 100 zł. Oż ty. O, to trzeba będzie zdezynfekować od razu ten blat stołu.
Oj. Tak. Stół.
Dobra. Okej. Tu w ogóle można też ilość jakoś ustalić, ale to za chwilę trzeba sprawdzić instrukcję obsługi. Ale naprawdę fajne. Mi się podoba.
Fajne, fajne.
Nie?
Tak.
Lepsze niż to.
Od razu dezynfekujemy stół.
Tak, od razu, słuchajcie, blat jest zdezynfekowany. Wy napiszcie, czy wy też używacie takiego środka dezynfekującego do rąk. Oczywiście niekoniecznie w takim dozowniku, ale w ogóle czy używacie. Bo my regularnie.
Bo my używamy, no.
A brawa. I już wszystko jasne, jak dozować. Wystarczy na przycisk przycisnąć raz. I wtedy jak mrugnie nam raz dioda, to jest dawka 1,5 ml. Jak dwa razy to są 3 ml i trzy razy to jest 4,5 ml. O, teraz jest 3, a teraz jest ta mniejsza dawka. No to zobaczymy. No myślę, że tyle zupełnie powinno wystarczyć, czyli 1,5.
A co znalazłam w mojej szafce w kuchni? Patrzcie. Nie wiem, czy wy to znacie. Kto to zna, to mi pisze. Przysmak świętokrzyski, smaki do smażenia takie. To ja znam, ho, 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 już kupę lat. Jeszcze jak mój brat był bardzo mały, miał kilka latek. To smażyliśmy, zresztą do dzisiaj to znam. I mama czasami to też robi, jak przyjdziemy. To jest taka fajna sprawa, potrzeba oleju. Może być patelnia albo taki garnuszek rozgrzany. Zaraz sobie to tutaj rozgrzejemy. Dosyć mocno nagrzany olej, także trzeba uważać. No i wrzucamy po kilka takich snaków, zaraz Wam je pokażę. I one zwiększają swoją objętość, one się tak rozpulchnią. No i smażymy je dosłownie kilka sekund, żeby były takie no złociste, tak? Zaraz Wam pokażę, co mi z tego wyjdzie. Dobra, gotowe. Teraz w ogóle widzę Społem. To jest taka stara firma. Właściwie to już u nas chyba upadła. Moja mama pracowała w Społem, mój teść, moja teściowa. To już teraz chyba jest taka, nie? Firma Marek na...
Nie no, ona jeszcze działa.
To znaczy działa, ale to już...
Spółdzielnia w
<clears throat> Tak, ale kiedyś w dawnych, dawnych czasach to faktycznie była potężna firma. I teraz wam pokażę, jak to się prezentuje. Patrzcie na moją rękę. O, to są takie snaki. Najpierw sobie wypróbujemy, czy mamy dobrze rozgrzany olej. Wrzucę jeden. No, zobaczymy. O, już jest dobre. Troszeczkę sobie ten olej teraz mogę już. Za bardzo mam nagrzany. No i on się zrobi taki złocisty, gotowy. Tu już mam miseczkę przygotowaną z papierem, z ręcznikiem papierowym, żeby odsączył się nadmiar tłuszczu. Zmniejszę troszeczkę, ponieważ jak jest za gorący olej, to one znowu za szybko się, wiecie, tak zetną i nie wyrosną fajne. No ten tak średnio wyrósł. Także co, przystępujemy do dzieła.
No to nasz króliczek teraz waży już 1 kilo.
Tak, dzisiaj było ważenie.
Tak.
Michał się zapisze. 23 marca, 1 kg. No to przytył, co?
Tak. Bardzo dużo.
No, nie no, w sumie tak niedużo, ale kupiliśmy go, to zobacz, miał 670. Tak jak mówiła pani weterynarz, to bardzo dobrze.
Tak.
A kiedy kolejna wizyta?
8 kwietnia.
O, tu właśnie, tak, 8 kwietnia mamy szczepienie, tylko nie wiemy jeszcze, czy ta wizyta dojdzie do skutku, no bo wiecie, jaka jest sytuacja.
No tak. Lepiej no, nie mówić.
No właśnie, lepiej nie mówić, a zobaczymy, no będziemy w gotowości. A tutaj zobaczcie, co ja przygotowałam już sobie. Będzie soczek na deser. 3 marchewki, które miałam w lodówce. Tu są 2 jabłka, też jedno było już troszeczkę takie po przejściach, że tak powiem. Ale tutaj są mandarynki, bo znowu była wtopa. Niestety mandarynki, które kupiliśmy, były bardzo kwaśne, więc zaraz będą lądowały tutaj w wyciskarce. No i powstanie z nich sok. Nie wiem, może to, że one są takie kwaśne, to uratuje to marchewka? Może to jabłko? Tylko ja ogólnie nie lubię jabłka, dlatego w soku, ponieważ ten sok staje się taki gęsty, taki mętny, niefajny. Także no, zobaczymy. Tutaj będzie sok, to już znacie moją maszynkę. Tu będą szły te odpady. Już teraz nie wykorzystuję tutaj tego worka. Dobra, leci jak leci. No i po kolei sobie tak będziemy wrzucać. Zobaczymy w ogóle, ile soku mi wyjdzie i czy będzie dobry. Soczek gotowy. Zobaczymy, czy wystarczy. Jedna szklanka.
Druga szklanka. Uuu. Czyli co? Wystarczy dla wszystkich? Niemożliwe. Wiecie, bo wyciągnęłam tylko dwie, bo nie spodziewałam się, że aż tyle soku wyjdzie. Ale jednak okazuje się, że wyszło. No, popatrzcie. No to co? Kto kosztuje?
Ja.
Marek kosztuje, proszę. O, gdzie ty jesteś?
Kosztuje.
No ale nie ściemniaj, co? Kwaśny?
Nie, dobry.
Co wyczuwasz?
Ale jabłko czuć.
Czujesz jabłko?
Głównie jabłko.
Głównie to, wiesz co, jabłka to tam było tak półtorej. No i co?
Obleci może być, ale słodki.
No to dobrze, bo w sumie te mandarynki były bardzo kwaśne. A tam jeszcze happy birthday.
Czyli to znaczy, że musiało być słodkie jabłko.
Słodkie jabłko albo słodkie marchewki.
Marchewki? Marchewki o tej porze nie są słodkie.
Nie? Dobra. To Michasia!
Właśnie pieką się kotlety, a Marzena w tle coś tam robi.
Właśnie, szukam narzędzi, żeby się kotlety nie poprzypalały. Ojej, za dużo. No, o, okej, może być.
A to co będzie? Mizeria.
Tak, mizeria. No i co?
Uwielbiamy mizerię.
Jak mizeria, to musi być co? Zielony koperek.
Koperek.
No jak jest, nie? Bo czasami, wiecie, nie ma.
Idę do ciebie.
Dobra, chodź.
Czyli dzisiaj na obiad kotlety. Ale ja osobiście powiem wam, lubię kotlet schabowy.
Nie, zaczyna się.
Ale w tej sytuacji to ja jem wszystko. Ja zawsze mówię, co kuchnia poleca.
Boże, co za maruda, ale Marek, nic ostrzegam.
Ale to ty marudzisz teraz.
Ja marudzę, no ty zacząłeś. No ja kotlety, ale wiecie, ja najlepiej te kotlety lubię takie.
Nie no, ale ja powiedziałem... No ja powiedziałem teraz widzom, że najbardziej...
Ale to ja proponuję, Marek, proszę, kuchnia, talerze, gary, gotujesz.
Nie, nie, bo teraz nie można się szlajać po sklepach.
Ale nie, gotujesz z tego, co jest i gotujesz swój takie danie popisowe i wszyscy się zajadamy. A ja szczególnie.
Ale twoje dania są pyszne.
Tak, za.
Także, znaczy ja ogólnie mówię, że ja kurczaka średnio lubię, no i to jest to, no nie lubię drobiu, co na to poradzę, to już wiele razy mówiłem. Także to nie jest jakaś aferka.
Ale nie, to nie chodzi o to, tylko że takie grymaszenie.
Słuchajcie, afera w domu. A, ale to teraz ty z tego zrobiłaś grymaszenie.
Afera w domu. Nie, po obiedzie zabieramy się, wiecie, za zadania, bo mamy zadania.
Ale odskocznia od tematu?
A jaki był temat?
Kotlety z kurczaka.
<laughs> Kotlety się robią z kurczaka.
O, a tu są, słuchajcie, w ogóle grzyby. Nie wiem, czemu w marcu grzyby.
A nie, bo to mamy, wiecie, no, ja sobie ten mój kalendarzyk tak ten, no i tu mam 24.
Tu jest coś nie tak chyba z tym.
A czemu to jest twoja karta?
Bo to jest moja stara już nieaktywna karta. Przyszła nowa z banku, aktywowałem, a to jest stara.
No ale to dlaczego ta leży tak ta?
Bo muszę ją zniszczyć, a ja ją zostawiłem po to na wszelki wypadek, jakby tamta jeszcze nie działała.
Mhm, no wiecie.
Nie wiem, czy Marzenkę tam widać. Ja o tak bym musiał stanąć.
No.
Dobra.
Słuchajcie, dziękujemy Wam za oglądanie vloga. Widzieliście w tym vlogu, że przybyły nam nowe sprzęty do dezynfekcji rąk.
Dezynfekcji. Deratyzacji.
W ogóle piszcie komentarze, co tam o tej pielęgnacji, wiecie, bo jak nie ma kosmetyczek, nie ma fryzjerów,
I co teraz? Teraz wszystkie kobiety...
to kobitki mają teraz, nie? Ale domowymi sposobami można sobie poradzić.
Ale co najlepsze, co wy zrobicie? Ale słyszałaś o tym, co niby niektórzy epidemiolodzy mówią, że ten cały stan może trwać nawet 20 miesięcy.
Nie? No.
Jak będą wyglądali ludzie po 20 miesięcy nie chodzą do fryzjera?
Nie no, bez przesady, no. Nie no, myślę, że słuchajcie, ja to uważam, że to po jakimś czasie jakoś się tak wyciszy, uspokoi i znowu wejdziemy w rytm.
Ale ja wiem, kiedy się to wyciszy, uspokoi.
Kiedy?
Na początku maja gwarantuję. Musi się uspokoi, a potem już, jak już będzie po 15 maja, to wiecie.
Będzie ciepło. Będzie ciepło. A potem wejdziemy w rytm i słuchajcie, będzie ok. Dziękujemy Wam za oglądanie vloga. Fajnie, że wpadacie, że piszecie, dużo piszecie.
Zostawcie łapkę w górę.
Fajnie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję dajcie. No i cóż, widzimy się już.
Kiedy? To idzie w kiedy? W środę? W piątek.
Dobrze.
Bo dzisiaj wtorek jest.
Tak.
Czyli to idzie w środę.
My się widzimy w środę właśnie teraz, a kolejny vlog w piątek. I wpadajcie na kanał Misia i ja, na nasz Instagram.
No i piszcie też, co, jak, czy wy też dezynfekujecie sobie ręce i czym? Czy żelem, czy sami robicie na spiritusie płyn?
Bo to bardzo ważne jest, tak? O tym mówią.
Ja słuchajcie, właśnie, bo myśmy ostatnio nie przyjarają się te kotlety.
No właśnie, ja wracam do moich kotlecików.
Dobra, to ja jeszcze, słuchajcie, jedną rzecz powiem, mianowicie jak już był taki problem z zakupieniem spirytusu, chociaż teraz już jest spirytus, to kupiłem 60% i przyjąłem taką taktykę, że do 60% dolewam trochę tego 95%, żeby go wzmocnić. Bo 60% to jest minimum, wiesz o tym? Żeby te wszystkie wirusy gdzieś tam...
Aha.
Dobra, to kończymy. To na razie, pa!
No to pa! Kotlety.
I piszcie, czy lubicie kotlety schabowe, czy drobiowe.
A może mielone?
Pa! O, bo ja lubię czerwone mięso.
O! Tak.
Białe mięso to nie mięso, wiecie, to takie rzepietucha. Na razie, pa!
Na razie, pa.